Niestety wielu chrześcijan nie dba o swoje zdrowie. Czasami jest to spowodowane błędnym nauczaniem w kościołach. W kościołach ultracharyzmatycznych, w których wyznawane jest zdrowie, bogactwo, powodzenie. Mówi się, że Bożą wolą jest zawsze, byś był zdrowy, a kiedy masz niedomagania zdrowotne, to zawsze to świadczy o tym, że brakuje ci wiary. Po prostu uwierz, bardziej wierz i na pewno Bóg da ci to, o co prosisz. To może doprowadzić do upadku w wierze, bo jeśli ja o coś proszę, a wiem, że Bóg chce mi to dać, a tego nie daje, to znaczy, że coś z moją wiarą jest nie tak. Więc taki człowiek może wręcz utracić wiarę w Boga, jeśli nie otrzymuje tego, co kaznodzieje mu obiecali. Jednym z kaznodziejów właśnie w tym ruchu prosperity, tego powodzenia, jest Benny Hinn. Benny Hinn powiedział, że on jako ojciec nigdy swoim dzieciom nie dałby czegoś, co spowodowałoby ich cierpienie. I dlatego tak samo Bóg nigdy nie sprawi, by dzieci były nieuzdrowione. Jeśli go poproszą, to dzieci na pewno, dzieci Boże na pewno zostaną uzdrowione. O tym nauczaniu Benny Hinna usłyszałem dzisiaj w filmie American Gospel. Jest tam opcja z napisami i naprawdę warto ten film obejrzeć o tym, jak Ameryka rozpowszechnia fałszywe nauczanie na całym świecie. Tam oczywiście są też pobożni nauczyciele Biblii, którzy wyjaśniają, czym jest Biblia i jak niebezpieczne nauki teologii sukcesu mogą nam właśnie zagrażać. Link do tego filmu prześlę pod tym filmem. I jak się przed tym bronić? No właśnie, znając Biblię, a także będąc świadomym, że niektóre wersety, które czytamy w naszych Bibliach, być może wcale nie powinny się tam znaleźć. To może być szokiem dla niektórych z Was, ale Faktycznie chciałbym wam o czymś takim powiedzieć. O, czekajcie, o, jest światło, jest ok. Więc chciałbym wam dzisiaj powiedzieć na temat zakończenia Ewangelii Marka. W Marka 16 rozdział, wersety od 9 do 20 są wersetami, co do których badacze biblijni się wypowiadają dość jednoznacznie. Na przykład Hieronim, urodzony w roku 2060 około, powiedział, że prawie wszystkie biblijne manuskrypty kończą się na Ewangelii Marka, rozdział 16, werset 8. Co mamy w tych dalszych wersetach tegoż rozdziału kontrowersyjnego? A mamy na przykład to, że cokolwiek byśmy wypili, to nam nie zaszkodzi. Jakakolwiek trucizna nam nie zaszkodzi. Czytałem kiedyś na Facebooku wpis jednego chrześcijanina, który nie wierzył w skuteczność szczepionek. Wręcz uważał, że mogą nam zaszkodzić naszemu zdrowiu. Chodziło o ostatnio modną chorobę. Ale jeśli ją weźmiemy, taką szczepionkę, to też nam nic się nie stanie, ponieważ Biblia mówi, że chociażby wzięli truciznę, to nic im się nie stanie. No, tak na pewno nie można interpretować Biblii. Co jeszcze znajduje się w tych wersetach kontrowersyjnego? Ano na przykład to, że ci, którzy uwierzą i zostaną ochrzczeni, zostaną zbawieni. Czyli tutaj widzimy, jakby pewien uczynek jest potrzebny do zbawienia, a jako protestanci wierzymy, że jesteśmy zbawieni z łaski przez wiarę, niezależnie od naszych uczynków. Co jeszcze? No na przykład to, że uczniowie Jezusa będą mówić nowymi językami. Pamiętajmy, w jednym z filmików to troszeczkę wytłumaczyłem, że Biblia nie mówi nic, że chrześcijanie będą modlić się jakimiś językami. Języki w Biblii, dar języków był to dar mówienia językami, które aktualnie były używane po to, aby głosić o wielkich dziełach Bożych ludziom. Nie po to, by modlić się w jakichś nowych językach. Modlitwa na językach, słuchajcie, jest niebiblijna. Warto o tym pamiętać.
No właśnie. O, i jeszcze jedna sprawa, branie węży na ręce. Niektórzy charyzmatycy biorą jadowite węże na ręce i pokazują, demonstrują swoją wiarę. Zobaczcie, tutaj wąż chodzi mi po ręce i jest jadowity, ale i mnie nawet gryzie mnie, ale zobaczcie, ale żyje. Posłuchajcie, niektórzy z nich zginęli właśnie w taki głupi sposób. Ukąszenie jadowitym wężem nie zawsze przynosi śmierć. Można się do tego uodpornić. Jeśli od dziecka małe takie węże będą cię kąsić, to się uodpornisz, ok? Ale więc to jest taki trik, to jest taka sztuczka, która ma przekonać niedowiarków o prawdziwości, o tym cudzie. No właśnie, więc nie opierajmy swojej całej teologii na wątpliwych wersetach biblijnych. Podałem wam argumenty na to, że te wersety nie powinny znaleźć się w naszej Biblii, a są dodane nie przez ewangelistów, ale przez innych ludzi, przez jakichś skrybów, którzy po prostu dodali jakiś komentarz. Później następny skryba ten komentarz już po prostu dodał do rozdziału 16. To jest prawdopodobny scenariusz wydarzeń, dlaczego te wersety znalazły się w naszych Bibliach. Okej, jakie jeszcze inne rzeczy mówią fałszywi nauczyciele? Wspomniany już przeze mnie Benny Hinn mówi, że dyscyplina, choroba jako dyscyplina Boża nie jest biblijną ideą. No jednak Biblia wyraźnie mówi, że czasem chorujemy, jeśli trwamy w jakimś grzechu. Zobaczcie, 1 Koryntian, rozdział 11, werset 29 do 30. Albowiem kto je i pije niegodnie, nie rozróżniając ciała pańskiego, sąd własny je i pije. Dlatego jest między wami wielu chorych i słabych, a niemało zasnęło. Zaśnięcie jest to eufemizm oznaczający śmierć. Jeśli ktoś przystępuje do wieczerzy pańskiej, a trwa w grzechu, to naraża się na poważne konsekwencje, łącznie z chorobą i śmiercią. Czyli musimy pamiętać, że w ten sposób też możemy zaszkodzić sobie przez trwanie w jakimś grzechu. Też Bóg może nas dyscyplinować, chociaż nie możemy powiedzieć, że zawsze jeśli chorujemy, to jest to Boża kara, Boża dyscyplina, ponieważ pamiętamy przykład Hioba, kiedy on nie zawinił, a Bóg zesłał na niego chorobę, aby przetestować jego wiarę.
Okej. Co jeszcze możemy robić, aby polepszyć swoje zdrowie albo aby nie stracić swojego zdrowia? Słuchajcie, to może być dosyć szokujące dla niektórych z Was, ale słuchajcie, obżarstwo według Biblii jest grzechem. Przeczytajmy przypowieści Salomona, rozdział 22, werset 20 i 21. Nie bywaj wśród upijających się winem lub obżerających się mięsem, gdyż pijak i żarłok ubożeją, a ospali chodzą w łachmanach. Widzimy tutaj, że obżarstwo jest na tyle poważne, by nawet nie bywać u takich, by nie iść z nimi na jakieś tam przyjęcie i by się tam wspólnie z nimi nie obżerać. Zapewne czasem tak jest, że jeśli spędzamy czas z jakimiś ludźmi, to ich zachowania możemy naśladować. Więc nie tylko możemy pogorszyć nasze zdrowie, ale również możemy zgrzeszyć przeciwko Bogu, nadmiernie spożywając posiłki. Więc zastanówmy się nad sobą, bo myślę, że wielu z nas jest winnym tego przewinienia. Następna sprawa to pierwszy list Pawła do Tymoteusza. Tutaj Tymoteusz udziela porad zdrowotnych. Przepraszam, Paweł udziela Tymoteuszowi porad zdrowotnych. Rozdział 4, werset 8. Albowiem ćwiczenie cielesne przynosi niewielki pożytek, pobożność natomiast do wszystkiego się przydaje. Ćwiczenie cielesne przynosi pożytek, co prawda niewielki w porównaniu z pobożnością, ale przynosi. Możemy utrzymać nasze zdrowie poprzez ćwiczenia fizyczne. Piąty rozdział tego samego listu Paweł pisze, a jeśli kto, przepraszam, werset 23, piąty rozdział, werset 23, samej wody już nie pij, ale używaj po trosze wina ze względu na twój żołądek i częste twoje niedomagania. Wino w tamtych czasach było rozrzedzone, nie było tam wiele alkoholu, więc jak widzimy, to co pijemy, to co jemy, może poprawić nasze zdrowie, może poprawić trawienie, tutaj jak w przypadku tego rozrzedzonego wina. Więc Bądźmy rozsądni w tym, jak dbamy o swoje zdrowie. Nie ufajmy tym teleewangelistom, którzy zapewniają nas, że będziemy zdrowi, jeśli tylko będziemy wierzyć. Ponieważ Bóg może nas uzdrowić, ale nie musi. My nie znamy Jego planów. Być może chce przetestować naszą wiarę, a może ma zupełnie jakiś inny plan odnośnie naszego życia. Oczywiście módlmy się o zdrowie, Biblia zachęca nas do tego, ale kiedy jesteśmy chorzy, to nie rozpaczajmy z tego powodu. Wiemy, że Bóg jest dobry i Bóg się o nas zatroszczy. Niezależnie, czy jesteśmy zdrowi, czy niezdrowi. Ale oczywiście, jeśli mamy wybór dbać o swoje zdrowie, to zawsze zadbajmy o nasze zdrowie, ponieważ ono jest darem od Boga.